Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Dziś będzie o robieniu porządków. Ale nie porządków tak w takim dosłownym znaczeniu, że sprzątasz, czyścisz, wycierasz kurze, ale o porządku z takich rzeczy, które na ciebie oddziaływują w taki sposób nawet nie do końca świadomy. Powodują w tobie emocje nie zawsze pozytywne. Niby zaczyna ci się dzień super świetnie, ale gdzieś coś powoduje potem w tobie ten niepokój. I mówię tutaj o pamiątkach, ale też o takim nieuporządkowaniu rzeczy, które gdzieś masz w zasięgu wzroku. Bo wszystkie takie rzeczy niby nic nie robią, po prostu są. Ale w jakiś sposób zaburzają twój spokój. Nawet takie zdjęcie, które gdzieś masz postawione na biurku, czy wisi na ścianie. Zdjęcie z wakacji na przykład, które nie do końca były udane. Coś się zadziało podczas tych wakacji, które i spowodowało to, że te wakacje nie były idealne. I z jednej strony patrząc na to zdjęcie, na to ujęcie, które uchwyciło dobrą chwilę, można by powiedzieć, że jest super świetnie, ale gdzieś to wywołuje w tobie emocje. Albo gdzieś masz zdjęcia byłej partnerki, partnera i z tym są związane jakieś emocje. Ale zachowując takie rzeczy, to też powoduje w tobie niepokój, więc zastanów się, jakie rzeczy gdzieś są w zasięgu twojego wzroku, które wzbudzają w tobie takie emocje, zaburzają gdzieś twój spokój. Ale nawet bałagan, nieodłożenie czegoś, coś, co zostawiasz na potem, też wywołuje w tobie niepokój. To tak wszystko jak z tymi rzeczami niedokończonymi. One gdzieś wywołują ciągle niepokój, cały czas się o nich pamięta. Więc zastanów się, jakie takie rzeczy z twojego otoczenia mogą wywoływać w tobie niepokój, emocje, które nie są na ten moment dla ciebie dobre. Są to takie tak zwane drzazgi, które niby niewielkie, ale wywołują jakiś taki ból. W którymś momencie zaczynasz to czuć, zaczyna ci to doskwierać. Więc warto pod tym kątem też spojrzeć na swoje otoczenie, zadbać o to, pozbyć się takich rzeczy, które jednak kosztują cię takich emocji nie do końca dobrych, pozytywnych. I może to teraz właśnie jest dobry czas na to, kiedy jeszcze przebywasz w domu, żeby tym się zająć. Przejrzeć jakieś pamiątki, rzeczy, które masz gdzieś odłożone do szafy, do szuflady I niby ich nie widzisz, ale one gdzieś są, są z tobą nierozłącznie związane i wywołują w tobie takie emocje. Więc może warto zająć się takim porządkowaniem swojego otoczenia, żeby tym samym uporządkować swoje emocje. Czyli porządek w szufladzie, w szafce, w pudełku, na ścianie będzie porządkiem w twojej głowie, w twoich emocjach. Kiedy teraz wrócisz do domu albo jesteś słuchając tego w domu, to rozejrzyj się i zastanów się, co z tych rzeczy nie jest do końca takim pozytywnym powodem do twoich emocji, dobrych emocji. Co to może być? Czy jest coś takiego w twoim otoczeniu, co może wywoływać w tobie te niekorzystne emocje? I może nie od razu wprost, że jesteś wściekły, zdenerwowany, ale pojawia się już jakiś zgrzyt w ciągu dnia. Twoje emocje zaczynają być w trochę inny sposób ukierunkowane. Więc zastanów się i pozbądź się takich rzeczy ze swojego otoczenia. A myślę, że zrobi się dużo tej przestrzeni na takie korzystne, pozytywne emocje dla ciebie. Cześć!